Dzień dobry Państwu. Z okazji nadchodzących świąt wielkanocnych życzę wszystkim, czy obchodzą, czy nie obchodzą, czy wierzą, czy nie wierzą, wesołego czasu, wesołych świąt. Jeżeli obchodzicie, no to życzę, żeby święta były obchodzone tak, jak chcecie, a jeżeli nie, to żebyście mieli spokojny czas, bo no, to jest mimo wszystko czas, w którym można sobie trochę odsapnąć i dobrze to wykorzystać. Chciałbym podziękować przede wszystkim wszystkim patronom, bardzo Wam dziękuję, patronom i patronkom oczywiście, za to, że wspieracie mój kanał, moją działalność. Dziękuję wszystkim tym, którzy wsparli zrzutkę również na śledztwo dziennikarskie w sprawie jasnej strony mocy, tak naprawdę mrocznej strony mocy. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają moje live'y w donatach i wszystkim subskrybentom, wszystkim widzom po prostu również. Pozdrawiam serdecznie Discordowiczów, Discorderów. Dziękuję Wam, że tutaj się też udzielacie na serwerze. Myślę, że serwer się dobrze rozwija. Mamy nowego admina ostatnio, także to wszystko idzie w dobrym kierunku. Pozdrowienia serdeczne dla Wiktorii Polonii, naszej moderatorki wspaniałej. No i mam nadzieję, że ten czas wiosenny tutaj przyniesie rozwój, no i mojej działalności, ale przede wszystkim, żeby wszystko szło w dobrym kierunku, a nie w złym. Pozdrawiam serdecznie i miejcie dobry czas.